Najlepsi palą się do nauki i ten zapał w konkursie docenili także uczniowie. W siedemnastych szkolnych prezentacjach najlepszy okazał się zespół szkół ogólnokształcących numer trzynaście w Zabrzu.
W przyszłym roku szkolnym otwieramy klasę mundurową o profilu pożarniczym i dlatego nasze stoisko było skierowane i było budowane w oparciu o ten nowy profil. To nasze stoisko połączyło dwa kierunki szkoły, bo kierunek ekologiczny i kierunek ten nowy pożarniczy.
Zwycięska szkoła przez rok będzie mogła cieszyć się z pucharu, jednak w prezentacjach chodzi przede wszystkim o ściągnięcie przyszłych uczniów do szkoły.
Chodzi o to, żeby w jednym miejscu, w jednym czasie przedstawić pełną ofertę zabrzańskich szkół ponadgimnazjalnych, żeby można było w czasie zwiedzania tych targów młodzi ludzie, głównie gimnazjaliści, żeby mogli zapoznać się z ofertą tych właśnie szkół, zapytać, jaka jest u Was atmosfera, czy warto po prostu do Was przyjść.
Szkolne prezentacje to ważny punkt w kalendarium każdej szkoły, bo niż demograficzny z roku na rok daje o sobie znać. W tym roku gimnazjum ukończy o dwustu uczniów mniej niż rok temu, a to oznacza problemy z naborem.
To też prowadzi do kreatywności nauczycieli, do kreatywności uczniów. Pokazujemy to, co jest istotą szkoły. My na przykład próbujemy wskazać na bioinżynierię jako taką gałąź wiedzy, która się rozwija dość prężnie w mieście Zabrze, a także w naszej szkole przy współpracy z Politechniką Śląską Wydziałem Inżynierii Biomedycznej.
To, jak szkoła zaprezentuje się na targach, wiele o niej mówi.
Na pewno pomaga poczuć klimat, bo można zobaczyć, jak to wygląda, można posłuchać nauczycieli, uczniów, którzy są na tym stoisku.
Dużo uczniów podczas szkolnej prezentacji pyta o naszą szkołę, pyta o języki, pyta o rozszerzenia, pyta o wyjazdy zagraniczne. Także myślę, że to jest najlepszy sposób, żeby poznać szkołę, ale też poznać, to jest taki pierwszy kontakt z nauczycielami, czy też z uczniami naszej szkoły.
Najlepsze prezentacje zostały nagrodzone, ale to jeszcze nie przesądza o naborze, bo tu ostatnie słowo należy do uczniów.